Oczekujecie trzeciej części Dead Space'a? Dziś przyjrzymy się systemowi craftingu broni. Tym, co wyróżniać będzie tę część, będzie nie tylko dwuosobowy tryb kooperacji, ale również możliwość zmontowania sobie własnych narzędzi destrukcji nekromorfów. Bronie będzie można ulepszać, modyfikować, samemu je skonstruować oraz oczywiście dzielić się nimi z innymi poprzez sieć. Główny bohater gry, Isaac Clarke, od zawsze miał być inżynierem, mechanikiem, a nie żołnierzem czy komandosem. Miało to odzwierciedlenie w pierwszej części gry, ponieważ posługiwaliśmy się narzędziami, które służyły jako bronie, a nie zwykłymi giwerami. W dwójce natomiast gra zaczynała się od tego, że sam skonstruował sobie pierwszą broń z narzędzia chirurgicznego oraz latarki. Teraz z nadejściem części trzeciej będziemy mogli sami z niczego budować sobie własne rodzaje broni w typowych stacjach, jakie spotykaliśmy wcześniej. Konstrukcję broni zaczniemy od wyboru ramy. W tym przypadku widzimy, mamy do wyboru dwie, kompaktową oraz ciężką. Kompaktowa służy do konstrukcji broni jednoręcznych, czyli takich pistoletopodobnych, ciężka zaś do broni dwuręcznych, czyli takich w stylu karabinów. Później musimy wybrać główne narzędzie, czyli to, czym będziemy strzelać. Z opisów tutaj zawartych można wywnioskować, że będziemy mieli do wyboru między innymi urządzenie podpalające, pewnego rodzaju sprzęt militarny, czyli pewnie strzelający jakimiś pociskami typowymi, narzędzie tnące, czyli wiadomo ostrza różne, oraz elektryczny silnik, czyli kopanie wrogów prądem. Na tym ekranie widzimy, jak wiele możemy ingerować w wygląd i działanie broni. Poza narzędziem głównym mamy narzędzie poboczne, sprzęt na górę, czyli pewnego rodzaju lunety i tak dalej, dwa adaptory, co zapewne będzie jakimiś trybami strzelania, dodatkowe oprzyrządowanie oraz różnego rodzaju upgrade'y, czyli będziemy mogli jeszcze ulepszać giwerę. Na końcówce lufy konstruowanej przez nas broni znajduje się główny adaptor, który jest trybem strzelania głównego narzędzia, który wybraliśmy przed chwilą. I dostępnych tutaj widzimy, że jest adaptor precyzyjny, odbijający, przylepny, kręcący się czy rozprzestrzeniający się. Poza typem działania poszczególne adaptory różnią się zasięgiem oraz celnością. Teraz wracamy znów do wyboru urządzenia narzędzia, tylko że tym razem jest to narzędzie drugoplanowe, czyli najzwyklejszy w świecie alternatywny tryb strzału. Możemy wybierać z tej samej puli co narzędzie główne. Jasno chyba widać, że całość sprowadza się do wyboru rodzaju broni, czy to ma być jedno czy dwuręczna, oraz dwóch silników, czyli dwóch rodzajów, jak to ma strzelać oraz w jaki sposób, czy wiadomo strzałami normalnymi, czy ma się rozpraszać, czy przylepiać, tego typu rzeczy. Możemy strzelać normalnymi kulami, możemy ciąć, możemy używać piorunów oraz ognia. Dość jasne staje się, że dzięki takiemu systemowi dużo więcej będzie oręża broni do strzelania w Dead Space trzy, ale może nie wszyscy chcą to konstruować. No i musiało być jakieś wyjście dla ludzi, którzy są bardziej leniwi, dlatego w grze znajdą się tak zwane schematy, czyli blueprint, blueprinty. Je można będzie znajdować, być może dzielić się również ze znajomymi. Dzięki temu będziemy mogli po prostu za jednym kliknięciem stworzyć jakąś wymaganą broń, którą wybierzemy sobie z listy. Żeby to zrobić, będziemy potrzebować tylko różnego rodzaju składników, które są jasno pokazane. Jeżeli gra się w koopie, dostępna będzie opcja podzielenia się schematem z partnerem, dzięki czemu również on będzie mógł ją skonstruować. Na koniec możemy przyjrzeć się paru przykładowym modelom skonstruowanym specjalnie na potrzeby prezentacji.